Великолепный век.
Wspaniałe stulecie, tajemny świat. Trwa zapis, szybciej, 3, 4. 4000 metrów kwadratowych planu filmowego. 23 budynki planu filmowego. 5 osmańskich pałaców. Dla każdego odcinka ekipa filmowa złożona ze 130 ludzi. Ekipa dekoratorów złożona z 12 ludzi. Czy nas już filmują? Ekipa kostiumowa złożona z 25 ludzi. 10 nowych budynków planu filmowego. Dla serialu. 1000 mieczy. 50 tysięcy metrów tkanin dla kostiumów. 100 tysięcy metrów tkanin dla dekoracji. 5000 kostiumów. 4000 turbanów i kolon. W każdym odcinku 300 aktorów drugiego planu. 50 tysięcy aktorów grających w epizodach i w większych scenach. Oblężenie Wiednia. Brzegi Włochów były ostrzelane z Alma. Na rzece Prut był zbudowany most, przez który przeszło całe wojsko. Zwycięstwo w Mohaczu. W Turcji w 5 milionach mieszkań. 20 milionów ludzi.
W wielu krajach świata więcej niż 300 milionów ludzi ogląda serial Wspaniałe Stulecie.